Witam was bardzo serdecznie w takim filmie powrotowym, że po prostu wejść jakoś z hukiem i jakoś sobie wyświetlenia nabić. Wiadomo, poprawić aktywność po tym miesiącu nieobecności. Słuchajcie, nie jest to nic takiego przełomowego, awangardowego, ani nic ważnego, ale po prostu chciałem takie sprostowanie nagrać. Dostałem przedwczoraj i wczoraj takie wiadomości, nie wiem, między innymi od kuzyna, ej, a wie, że ten Rezigiusz, nie wiem, zrobił karierę, zdobył sukces, coś takiego. Na mojej grupie też taka dyskusja rozgorzała. <clears throat> Po prostu taki sobie tutaj artykuł jest. Na Onecie, na stronie facebookowej do tego newsa jest, no, wybuchła to już taka trochę chaotyczna dyskusja, gdzie właśnie większość osób wyraża sceptycyzm do tej informacji, <laughs> ogólnie do Reziego. Wow, piszą mi. Ach, chuj, niech piszą. Wow, dobra, <laughs> dobra już. Wyraża właśnie i chciałem się tego wypowiedzieć, tak, no bo co bierzemy za kryteria, jak odnieść sukces i, nie wiem, karierę. Aha, jeszcze takie właśnie jedno zagadnienie odnośnie argumentu, który używają właśnie jego fanki i wszystkie osoby, wszystkiego fanboje i które starają się go właśnie na siłę bronić. Mianowicie argument, że my im zazdrościmy, że ja zazdroszczę Reziemu. Taki chuj. Owszem, o ile właśnie w kwestii finansowej, no to można powiedzieć, że zazdroszczę, tak, no bo nie ukrywamy się, każdy lubi zarobić, bo każdy lubi zarobić, każdy lubi pieniądze. Więc tak, tu jeszcze go zazdrościsz, tym bardziej, że on wyciąga jakieś 10 tysięcy złotych ponad wzwyż na miesiąc. Plus dajmy sobie do tego jakieś tam biznesy, co między firmami robi, plus jego sklep, na którym właściwie robi no dość duże pieniądze, ponieważ jego właściwie <laughs> ubranka robią dość mocne obroty. I w sumie w zasadzie nie tyle co dzieci go kupują, no ale znaczy to się już nie będę rozpowiadał, bo to było troszkę za bardzo w czyjąś prywatność wkraczał. W każdym bądź razie powiem wam, dlaczego nie ma właśnie mu czego zazdrościć, no bo co, te cała rzesza fanek, które tam za sobą ma dziesięcioletnie dzieci, no bo jakoś nie wierzę, że 15-latki oglądają Reziego, bo one raczej, nie wiem, na podwórku przysiadają, czy gdzieś na jakiejś dyskoteki. To znaczy nie, no są takie ewenementy, na przykład taki 17-latek, taki kompletny debil, który Taki to jest debil, taki grubas, po prostu raz po prostu stanął w obronie Reziego i nawet chciał po prostu, jak powiedzieć, spuścić mi w pierdol, tylko mimo iż podałem mu adres i wszystkie dane kontaktowe, to jakoś nigdy od niego odpowiedzi nie usłyszałem, a właśnie też kręcił na YouTube, tylko zawsze właśnie mnie to dziwiło, tak, bo on zawsze swój ryj tak w kadrze pokazywał i dopiero jak gdzieś tam potem pokazał się całego, to kurwa taka opona, <laughs> takie kurwa beczka, nie wiem, kurwa, wspomniałem na tym Facebooku. Dobra. No ale tutaj naprawdę nie ma czego zazdrościć, no bo słuchajcie, lepszy jest, nie wiem, 1000 takich rzetelnych naprawdę widzów niż milion takich faneczek, które nie mają własnego zdania, które po prostu ich zasób słów ogranicza się, nie wiem, do XD, XD i tych emotikonków, które są na Facebooku, tudzież na Skype'ie. Więc także podyskutować to nie ma z nimi praktycznie o czym. I kolejna kwestia to no tutaj właściwie chodzi, <laughs> co taka, nie wiem, co takie właśnie fanki mogą ci zaoferować, bo cycków to nie ma. Czy to jest ładne? Nie wiem, pedofilem nie jestem, no ale cycków nie ma, ja wolę po prostu takie pełnowymiarowe, czyli już od C w górę, które naprawdę coś tam można porobić, bo nie wiem, bo fanki Reziego takie typowe to chyba A mają, o ile w ogóle staniki noszą, bo zgaduję, że jeszcze nie są potrzebne. No ale dobra, tutaj przebrnęliśmy przez taką kwestię właśnie. Aha, jeszcze to ostatnia kwestia organizacyjna, słuchajcie. Film Machinima poświęcona lądowaniu aliantów w Normandii pokaże się na przełomie sierpnia, września, bo troszkę się opóźnia, ponieważ ludzie są na wakacjach i nie nagrywają swoich kwestii oraz także będzie problem z serwerem, żeby to wszystko skomplementować i ładnie nagrać. Ale pojawi się, bo ja nad tym pracuję. I kolejna kwestia, zresztą nie wiem, czy tak wracam na YouTube aktywnie, tak jak kiedyś, po prostu nie mam jakoś tego weny, a w sumie i tak zarabiam tyle, ile zarabiałem, no bo wyświetlenia po prostu, moje filmy generują wyświetlenia na bieżąco, więc jakoś po prostu mam to tam stale zapewnione. Ale słuchajcie, otóż Rezi trafił do Voice of Poland. Podejrzewam właśnie, że to taka zagrywka tego programu, żeby przyciągnąć rzeszę po prostu nowych rzeszy widzów do telewizora, żeby ich od komputera odciągnąć. No bo jakby to inaczej wytłumaczyć, tak, no. Ja od dzisiaj wiadomo, że po prostu telewizja już troszkę upada na rzecz internetu, że teraz większość osób idzie właśnie na internetu, bo wiadomo, jak to jest z telewizją i telewizja tylko trzyma już tych stare osoby. No i po prostu taka właśnie zagrywka, no.
Tak widziałem, jakiś właśnie Rezi opublikował zdjęcia z planu właśnie z The Voice of Poland. No, słuchajcie, to jest kolejna odrębna kwestia, właściwie te wszystkie programy, te Voice of Poland, nie wiem, gwiazdy coś tam tańczą, nie wiem, gwiazdy srają, kurwa, Jezu, potem tutaj na Celebrity Splash. O ile mam talent, to był właśnie taki program. Kiedyś się go fajnie oglądało, tyle potem właśnie się to rozdzieliło na, nie wiem, na tańczenie, jakieś głosy, śpiewanie, coś takiego, no to to już takie typowo pod publikę, tak. W każdym bądź razie o poziomie merytorycznym tych programów to już nie będę tutaj dyskutował. Nie mówię za to, że to jest już całkowicie ustawiane. Tak, wierzcie mi, to jest wszystko ustawione. W zasadzie TVN, tak, no to nie ma co mówić. Mainstreamowe media, manipulacja, propaganda. Po prostu Goebbels mógł być dumny. No ale przede wszystkim, no tu też mamy jakieś takie sceptyczne. <laughs> Słuchajcie, czy ono nie sukces? No tutaj już według mnie zależy, co określamy mianem sukcesu. Według mnie, no to po prostu sprzedał się, tak? No już się dawno sprzedał, ale teraz po prostu sobie zrobi więcej i Jezu, na tą mordę nie mogę patrzeć. Właśnie tutaj do redaktorów Onetu, nie wiem, żeby wybrali jakąś taką reprezentacyjną twarz, nie wiem, jakieś takie reprezentacyjne zdjęcie, <sighs> cokolwiek, tylko nie umiem tego nazwać. Słuchajcie, tutaj nie będę wyłączył właśnie łapek, a zresztą zapraszamy do dyskusji. Chciałbym właśnie jakąś taką dyskusję wywołać. W opisie macie link do grupy mojego Facebooka. To wszystko. Aha, jeszcze mam mojego Skype'a, ponieważ założę się, że będą jakieś grono osób będzie, które właśnie będzie znowu pisało, nie wiem, że spuści mi w pierdol i coś takiego. To tu macie mojego Skype'a, tam sobie możecie podyskutować odnośnie jakichkolwiek tematów właśnie co do filmów, bądź nie wiem, jakieś takie zapytania biznesowe, jeśli się pojawią. To jak najbardziej was zapraszam. A tutaj się już ciemno dość mocno robi. Jak najbardziej was zapraszam, więc to było na wszystko. Dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!